No kochani, jeżeli chcecie uzyskać szokująco piękną kompozycję jesienną i zabłysnąć przed sąsiadem, to oglądaj dalej. A teraz zdradzę Ci tajemnicę, których roślin użyć, aby stworzyć idealną kompozycję letnio-jesienną. Użyjemy tutaj tylko i wyłącznie 5 roślin. Kapusta ozdobna, roślina minimalistyczna, która wbrew pozorom, że jest warzywem, stworzy piękną podstawę Twojej kompozycji. Lawenda cypryjska, roślina, która odstrasza komary i będzie tworzyło pierwsze lub drugie tło w Twojej kompozycji roślinnej. Ta roślina rozwali system w Twojej kompozycji. Jest to wrzosiec. Wrzosiec, który co prawda nie zimuje, ale ma przepiękne karminowe kwiaty i on będzie takim szkieletem całej Twojej kompozycji. Aby przełamać trochę kolorystykę w Twojej kompozycji, użyjemy hebe. Hebe, które występuje w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj masz hebę variegata. A to, że jesienią królują trawy, bo pięknie wtedy zakwitają, do każdej kompozycji jesiennej użyj jako tła roślin ozdobnych typu właśnie trawy ozdobne. A tutaj na przykład miskant chiński zebrinus w liściach z paskami. A po więcej roślinek zapraszam Cię na florensmarket.pl do mojego sklepu rodzinnego z roślinami ogrodowymi i domowymi. Tadam!